Ruszyliśmy z powrotem na Żolibórz. Weszliśmy do Żoliborza przez fabrykę Opla i tam gdzieś koło Suzina kazano nam się na nowo ustawić i to już był chyba trzeci, złapaliśmy nawet ciężarówki niemieckie, które były ostrzeliwane. Pamiętam jak dzisiaj, wszyscy chcieli zabić jak najwięcej Niemców, ale był oficer, który zabronił i ci, co byli ranni, zostali ewakuowani gdzieś do jakiegoś szpitala. Następnej nocy też nie spaliśmy. Popchnięto nas na plac Inwalidów, gdzie zajęliśmy dom pod numerem 6. I najpierw, zanim żeśmy go zajęli, kazano nam stać na zewnątrz, bo ktoś sprawdzał, czy nie ma Niemców i tak dalej. I co się okazało, że byliśmy tak zmęczeni, że jak żeśmy weszli do tego budynku, to jeden z chłopców zasnął i butelkę opuścił i zrobił się szalony pożar. <laughs> Więc on siedział na środku w tym ogniu, zanim się na nowo obudził.